Witam serdecznie, panie starosto. W dniu dzisiejszym pojawiły się informacje, by skarbnik powiatu sztumskiego miał zrezygnować z pracy. Czy może pan potwierdzić bądź też zaprzeczyć taką informację?
No, jest to faktem. Rzeczywiście na dzień dzisiejszy pani Lucyna Bednarska, skarbnik powiatu, złożyła rezygnację. Powiem tak, z naszej rozmowy, no nie chciałbym komentować argumentów. Zakładam, że dostała <laughs> może ciekawszą propozycję. Z naszej strony szkoda, bo to jednak jest z grona osób strategicznych w każdym samorządzie, czy gminy, czy powiatu. Skarbnik jest osobą strategiczną. No i tu żałujemy, że taki jest finał. Mieliśmy nadzieję, że nam się uda dłużej popracować, ale szanujemy decyzję, szanujemy. Rozumiem, że były na pewno powody, dla których to zrobiła i cóż, myślę, że nasza współpraca na tym się nie kończy. Uważam, że pewne rzeczy, które są rozpoczęte, nadal będziemy musieli sfinalizować, bo ciąży na nas wspólnie odpowiedzialność za pewne fakty. Ja życzę pani Lucynie, żeby w tym drugim miejscu oczywiście było jej jak najlepiej. Cóż, przed nami <laughs> pewnie kolejny wybór. Jest to osoba też z powołania, czyli uważam, że też musimy się rozejrzeć za osobą, która zechciałaby udźwignąć ten ciężar, bo prowadzenie finansów w samorządzie nie jest rzeczą łatwą i za to, co zrobiła do tej pory, oczywiście pozostaje mi jedynie podziękować.
Jaki okres obowiązuje panią skarbnik wypowiedzenia?
Trzymiesięczny, tak zaproponowałem i uszanujemy jej prośbę. Natomiast też jest dla nas czas, żeby ewentualnie rozejrzeć się, ogłosić nabór na to stanowisko.